Powiem to szczerze. Jestem jebanym masochistą. Witajcie w kolejnym odcinku Mroczno Anielskich Spojrzeń na gry i tym razem, tak, tym razem zmierzę się z grą, z którą mierzyli się już Bartek GM oraz Energik, a za ja jestem do tego stopnia również powolony, to postanowiłem, że co tam, znalazłem sobie gdzieś tą grę do pobrania, pobrałem sobie tą grę, no i co, omówię ją oczywiście, jeden z największych krapisty, który powstał. Nie. Nie jest to konkurencja dla Red Dead Redemption 2, nie bądź śmieszni. Arthur Morgan, gdyby zobaczył tą grę, to by się zesrał. Ale ze wkurwienia, a nie z wrażenia. Więc gra rozpoczyna się od jakże epickiego intra. Kiedy jakiś outlaw w kapeluszu przyjeżdża do baru, żeby się czegoś tam wiadomo napić, a tam nagle atakuje go jakiś koleś, który twierdzi, że ktoś tam zamordował jego żonę i że ten, kto zamordował jego żonę, to że zna tego typa, który przyjechał do tego baru. Tam ogólnie dochodzi do konfliktu między nimi. Koleś z kapeluszem odchodzi, tam z kolei idzie za nim na zewnątrz, próbuje go zastrzelić, ale oczywiście on przeżywa strzał ze shotguna, w sensie ten koleś z kapeluszem, outlaw, no i zabija właśnie tego typa. No scena bardzo badasowa, można by rzec, że Red Dead Redemption 2 byłoby pod wrażeniem. Sam Dutch Van der Linde, gdyby to zobaczył, to byłby pod wrażeniem, oczywiście żartuję, wcale by nie był. Intro jedynie zapowiada nam to, z jaką chujnią będziemy mieli do czynienia, ale dobra, zobaczmy sobie opcje. Mamy oczywiście kontynuację gry, mamy start nowej gry, mamy jakieś tam lokacje, mamy turniej, który jest zjebany, mamy tutaj... Nie ogarniam, co to jest, mamy opcje. I słuchajcie, opcje polegają tylko i wyłącznie na tym, że możemy sobie ustawić głośność efektów oraz głośność muzyki. I tylko i wyłącznie na tym polegają opcje. A, i tutaj jest to sterowanie, nie? To bodajże chyba, tak? To tylko i wyłącznie na tym polegają opcje. Nie ma tutaj opcji zmienienia rozdzielczości. Więc to jest po prostu pierwszy minus dla tej gry. Również, no, jest bardzo mało opcji, tak? No i również to, co jest irytujące, to chociażby to, że nie można tutaj... Znaczy nie można wychodzić z opcji Escape, tylko trzeba używać myszki. Ale dobra, przejdźmy do samej gry. Więc gra opowiada bodajże, o ile się tam dobrze orientuję, o jakimś kolmalu, który szuka zemsty. Oczywiście nie wiadomo jakiej zemsty, no co wy kurwa myślicie, że się czegokolwiek dowiemy? No to wiecie, nie dowiemy. Generalnie gra ci nie zdradzi jakichkolwiek informacji za bardzo na temat fabuły. Nie interesuj się, tylko kurwa graj.
Mamy trzy poziomy. Tak, tylko trzy poziomy, tego się spodziewaliście, że będzie 20 poziomów, albo i więcej i za gra będzie równie długa jak Red Dead Redemption 2, no nie będzie śmiesznie. A i w ogóle spójrzcie na to. A nie, dobra, wydawało mi się, że mogę przeniknąć przez to, no właśnie tutaj przedmiot, ale jednak nie do końca. No, więc mamy trzy poziomy, mam poziom w hotelu, w pociągu. A nie, patrzcie, jednak mogę to przeniknąć. Co wy to kurwa widzicie? Patrzcie! Jak idę do tej strony, to nie działa, ale jak idę do tej strony, to mogę przeniknąć przez przedmiot, no patrzcie! Co to kurwa jest? Jest ta muzyka, posłuchajcie tej muzyki, jaka zajebista. Więc pierwszy poziom w hotelu polega na tym, że mamy się tutaj obronić przed zajazdem jakiegoś gangu, oczywiście nie wiadomo jakiego, który chce nas zajebać.
I better watch my skinny ass. See ya in hell.
No i oczywiście gra jak najbardziej jest bardzo, bardzo prosta. Właściwie nie stanowi jakiegokolwiek wyzwania, no to są, widzicie, no oni mnie trafiają jak chcą, a mimo to nie są w stanie mnie w jakikolwiek sposób tutaj zabić.
You're gonna talk with the devil tonight, boys.
Więc tutaj ogólnie mamy naszą amunicję, tak, więc może wam za bardzo chata nie będę opisywał, bo mi się kurwa nie chce, w ogóle mi się nie chce w tą grę zagrać, ale co tam, pomyślałem, że super pomysłem będzie zakupienie, no pobranie oczywiście sobie tej gry, bo jestem jebanym masochistą, no i nagranie z jej odcinka. I spójrzcie w ogóle, jak mi się ten celownik chwieje teraz. To jest kurwa nieporozumienie jakieś. Praktycznie nie jestem w stanie w ogóle go trafić w tym momencie. Takie jedno pytanie mam. Czy ktoś to kurwa jego mać cytował? O, teraz mi się dopiero udało go trafić. A, i zginąłem, dobra, no to jednak faktycznie, no można tutaj umrzeć, nie? Ale to jest popierdolone, tak? To jest popierdolone, że tutaj, no, ciężko się ogólnie gra z tym celownikiem. No i oczywiście trzeba teraz zaczynać od nowa. Więc co, jeszcze raz przechodzimy sobie ten poziom. Ale dobra, no powiedziałem to nieco o grafice, no to nie w sumie grafiki jest to nie pisane. No ale patrz, patrz, jaka jest grafika. Gra oczywiście wyszła w roku 2005, wydawnictwo to są niejacy
See ya in hell.
Fortnite Studio chyba bodajże. Również oczywiście oni tą grę stworzyli, a jeśli chodzi o wydawnictwo polskie, to odpowiedzialni są za to nasi kochani ludzie ze świata gier komputerowych, więc brawo, brawo kurwa, dzięki chłopaki, że dzięki wam w ogóle ta gra istnieje w Polsce, naprawdę jesteście zajebiści, no nie ma co. Powisować. Co ta muzyka, nie? Ta muzyka to daje takiego klimatu tej grze, że ja pierdolę. Voice acting? <laughs> Jaki kurwa voice acting? Ludzie, to nie Red Dead 2. Żeby się spodziewać w jakikolwiek sposób dobrego voice actingu. Oczywiście wiadomo, że jesteśmy tutaj uwięzieni. Ale bohater mógłby się oczywiście tam jakoś wydostać, ale oczywiście tego nie zrobi. Zamiast tego będzie się bronił przed hordą przeciwników, która chce go zajebać. A dlaczego? Nie interesuj się, kurwa, graj!
How did I get into this mess?
No i teraz ktoś do nas napierdala, ja oczywiście nie wiem kto. No i się mogę tak rozglądać, kurwa, tutaj jest, no. Jakiś.
Reload.
No, w każdym razie, jeśli chodzi o te poziomy, to tak, mamy tylko trzy poziomy w tej grze. Mamy jakiś poziom, kurde, w tych... Mamy poziom tutaj w hotelu, mamy potem poziom w pociągu, no i poziom w mieście. I to by właściwie było na tyle, jeśli chodzi o poziomy tej gry, więc gra jest naprawdę bardzo, bardzo krótka, starczy wam naprawdę niewiele czasu. Prawdopodobnie nie nawet na godzinę, to chyba, że gracie w taki sposób jak ja. To nie jesteście w stanie zlokalizować tych przeciwników i bardziej się męczycie. No zobacz, jak to się chwieje w ogóle te celowni, nie? To w ogóle jestem ledwie w stanie ich trafić. To tak celownik tak chwieje. No jest ogólnie jedno wielkie gówno. No muzyka to już mówiłem, tak? Jeszcze oczywiście poza tymi poziomami to mamy taki turniej, ale właściwie ten turniej polega tylko i wyłącznie na tym, że w odpowiednim momencie mamy trafić przeciwnika, naszego rywala, z którym się tam potyczkujemy właśnie na turnieju.
Reload.
I właściwie tylko i wyłącznie na tym
Hurry up, man.
tylko i wyłącznie polega ten turniej. A jeśli chodzi o bronię, to wiadomo, no mamy te rewolwery, mamy jakąś strzelbę. No i co? To w ogóle jest sens, żebym ja cokolwiek jeszcze mówił o tej grze?
Może powinien coś do podsumowania w sumie już. Zaraz mnie znowu w ogóle widzę zajebią, bo... No już... Prawie tutaj umarłem. Więc mam generalnie przejebane, ale w sumie to co mnie do kurwa obchodzi, tak po prawdzie, że mam przejebane. Ja zaraz mnie po raz kolejny zajebią. No bo tu te kurwa kunst tej gry, no patrzcie, no zajebista, nie? Zajebista, zajebista gra. Ja pierdolę. Pozostaje tylko i wyłącznie jedno pytanie. Czy to w ogóle było cytowane? No chyba kurwa nie. Ale dobra, może przejdę wreszcie do podsumowania, więc podsumowując, gra jest bardzo, bardzo, bardzo słaba. Tylko trzy słabe poziomy. Bardzo krwiący celownik, z którego ciężko cokolwiek trafić. Ta strzelba chyba się wydaje lepsza. Bohater bez jakiejkolwiek osobowości, bez czegokolwiek. Grafika oczywiście słaba. Jak na 2005 rok myślę, że spokojnie mogliby zrobić coś lepszego, tym bardziej, że no wystarczy spojrzeć na Need for Speed Most Wanted z roku 2005.
How did I get into this mess?
Audio, no przegrywa sobie jakaś muzyczka akcyjna i to by właściwie było na tyle. Menu sami widzieliście, jakie jest zjebane, tak? Praktycznie tam nie ma jakichkolwiek opcji. No i sam fakt, że mogę przenikać na przedo, no patrzcie kurwa, no to no patrzcie, no, patrzcie. Kto to kurwa jego mać widział? Ja pierdolę. Dobra, to może będę kończył, co? To będzie na tyle. Na razie, a w kolejnym odcinku już obiecuję wam, że ocenię coś o wiele, o wiele lepszego. A teraz sobie jeszcze nie do końca podsumowanie z drugiej strony, no grywalność to sami teraz widzicie, tak? Jaka jest. No tylko i właśnie trzy poziomy. To jest ten wkurwiony system strzelania, audio, no. Muzyka sobie jakaś przegrywa, tak, voice acting jest zjebany. Grafika mogłaby być pierdylion razy lepsza. No i gdzie to jest jakakolwiek zabawa, to się nie może równać z Red Dead Redemption, to zdecydowanie. Ale dobra. Oceniając tą grę, grafika 1,5 na 10, auto 1,5 na 10, grywalność 1 na 10, no i ogólna ocena gry 1 na 10. Ja kończę, to będzie na tyle. A oczywiście na samym odcinku ocenię coś o wiele, o wiele lepszego. Na razie.